Trudno. To co, lecimy z tematem? Zaczynamy tak, czy zaczynamy tak?
No to
Już leci.
No właśnie on leci, już włączył, nie?
No tak, no. No dobra, lecimy. Siemano, ja jestem Tomaj.
Cześć, jestem Dawid, czyli
Dokładnie. I to jest pierwszy materiał z cyklu unboxingów, jazd modelami, recenzji, opinii i wszystkiego, co związane z tymi sprzętami, bo będziemy nimi latać. Latamy już w sumie od dłuższego czasu.
latamy od kilku lat, zajmujemy się tym zarówno hobbystycznie oczywiście, jak również jeździmy na zawody, o tym też będziemy Wam opowiadali w naszej serii filmów.
Dokładnie. No dobra, a dzisiaj mamy konkret. Dzisiaj zaczynamy od czego?
Dzisiaj mamy, jak widzicie, ARRMA Talion w wersji EXB. Takiego modelu jeszcze nie mieliśmy, ani ja, ani Tomek, więc jest to dla nas też pewna nowość. Nie otwieraliśmy jeszcze kartonu.
Tak, zostawiliśmy to, żeby były te emocje.
Zostawiliśmy to, czekaliśmy po prostu, żeby poczuć te emocje, jak to jest zawsze się jak otwiera nowy karton z nowym modelem, więc za chwilę to uczynimy.
No,
Tomek, czyń honory w takim razie.
tak jest. A ja tylko powiem, że ten sprzęcik akurat to jest mój wymarzony, na który chorowałem od dawna, także dzisiaj serducho bije szybciej. No bo to jest mój prywatny, że tak powiem, wybór i to jest fura, na którą długo czekałem i uważam ją jako jeden z najlepszych modeli, jakie można zakupić i pobawić. No dobra. Nie pokażemy Wam wszystkiego, no bo będzie nam trochę ciężko. Natomiast wypakujemy to teraz. Folikę mamy tutaj ładnie, mamy tutaj przykryty sprzęcik folią. No, jest czarnulka tutaj, fajna.
Te wszystkie anodowane elementy już widać.
Myślę, no. Więc myślę, że rozpakujemy to tutaj szybko i jesteśmy z Wami za chwilę. Pierwsze wrażenia to poza tym, że sprzęcik robi robotę naprawdę. Ja Wam może troszeczkę momentami tak tutaj podejdę, o, i pokażę. Sprzęcik wygląda naprawdę kozacko. No robi robotę. Robi robotę, na żywo wygląda jeszcze lepiej niż na tych wszystkich filmikach, zdjęciach i tak dalej. To pierwsze słowa to były takie, o kurcze, ale malutki.
Pierwsze słowa, jak wyciągaliśmy model z kartonu, to pierwsza moja reakcja była, jaki on jest mały.
<laughs>
Naprawdę. Wydawało się zawsze, że Talion...
Ale to nie ona powiedziała.
Tak, wydawało się, że Talion jest właśnie... <laughs> Wydawało się zawsze, że modele 1.8 to są konkretne, duże modele i on jest jakiś mały oczywiście, ale w porównaniu na przykład do Kratona, którego posiadałem ostatnim czasem, jest znacznie mniejszy. Ma węższe koła, co się od razu się rzuca. Jest zdecydowanie niższy. I ten dźwięk.
No i dokładnie. I ten dźwięk.
W filmie na literę T tego nie doświadczycie.
Aha.
<laughs>
Ale generalnie co to jest? Mamy tutaj Tragusa tak naprawdę, nie? Tragus 1.8, napęd na 4 koła. Wersja XB oznacza, że ma dużo tak naprawdę wzmocnień, które przy okazji są fajne, ładne, bo ma tutaj dużo anodowanego aluminium. No wiadomo, ta cała czarno-czerwona stylistyka, więc on wygląda kozacko.
Zanim przyjrzymy się, co skrywa tutaj nasz model i co widzimy pod maską, to może zobaczmy tylko szybko, co mieliśmy jeszcze dodatkowo w kartonie. Tomku, mieliśmy aparaturę Spektrum.
Aparatura, o której postaram się bardzo szybko. Niezła apka, całkiem przyzwoita, na pewno da się na tym sprzęciku jeździć, na początek ok. Posiada dodatkowe funkcje, dwie, na które zwróciłbym uwagę, to jest to, że mamy tutaj łatwy przełącznik taki do regulacji mocy, co się przydaje do tego, że możemy, powiedzmy, jeżeli nie mamy jeszcze opanowanego sprzętu albo dajemy komuś się przejechać, kto nie umie, nie ogarnia jeszcze takich mocy, możemy skręcić ją na 50% mocy, 75%, a jak chcemy na full, to dajemy na 100. I jeszcze jedna funkcja, na którą zwrócę uwagę, to jest tutaj regulacja siły hamowania, która też jest takim, powiedzmy, czymś unikalnym, bo to nie jest takie standardowe. Wyposażony jest w system, tutaj to się nazywa AVC,
Coś jak TSM w Taksasie.
coś jak TSM, czyli taki system stabilizacji toru jazdy, sam koryguje, jeżeli ktoś to lubi, to może sobie tutaj regulować siłę, z jaką ten system ingeruje. Kółko, cała plastikowa, kółko w piance, jest ok.
Jest ok, oczywiście. Dlaczego można spowolnić w nim moc, prędkość? A to dlatego, że tym modelem dodatkowo mamy zębatkę. Tym modelem możemy się rozpędzić na ponad 112 km na godzinę, więc jest to prawdziwa bestia. Więc mamy jeszcze dodatkową zębatkę, która zwiększy nam obroty tego modelu. Co jeszcze, Tomku, tutaj widzę mamy? Mamy klucze
Taki standardowy zestaw kluczy, klucz do kół, parę imbusów.
do wszystkiego.
Jak ktoś chce się zamęczyć, to może ich używać.
Tu widzę kilka plasticzków, to jest tak naprawdę do mocowania, widzę karoserii. Widzę również podkładki do shimingu.
Podkładki do shimowania dyfrów.
Tak, naklejeczki oczywiście.
I instrukcja całego modelu.
Pierwsze na co zwracam uwagę, poza tym, że świetny wygląd, bardzo fajna karoseria, fajne malowanie, robi robotę, to są koła. Koła, które mają takie ciekawe bardzo felgi, nietypowe. Koła, które mają niższy profil, fajny, agresywny bieżnik. To są Katary? Tak. To są D-Boots Qatar. I no, wiemy, że dają radę. Bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze gryzą, bardzo dobrze trzymają i sprawdzają się nie tylko w Talionie. Niejednokrotnie zakładane są na inne sprzęty, no wytrzymują duże, duże prędkości. Natomiast no, nie będą w dużym stopniu balonowały i nie będą, bardzo dobrze będą się nadawały do takiego speed bashu, street bashu, do takiej ostrej, szybkiej jazdy. Niekoniecznie będą pomagały w sterowaniu sprzętem w locie, ale to już jak pojeździmy, to będziemy o tym gadać.
Ten model nie do tego został przystosowany. On ma zasuwać, ma mieć moc, ma być szybki, ma być agresywny. Z tym się wiąże właśnie Talion. Wybierając Taliona mamy te węższe kółeczka. Dodatkowo oczywiście w modelu mamy zderzak z przodu, mamy spinki na gumkach, żebyśmy ich nie gubili podczas jazdy. Tak sobie zapinamy. Widzę bardzo agresywną lotkę, również jak to nazwać, żeby powietrze tutaj ładnie wpadało. Jeśli odwrócimy model w przeciwną stronę, oczywiście widzimy płytę 70-76 i przy...
Nie ma wheelie bara, jakby co.
O! A no tak, ARRMA nie dodaje wheelie barów do Talionów czy Kratonów, można sobie je dodatkowo zakupić. Na pewno rzuca się w oczy to, nie wiem czy to teraz ładnie widzicie, z przodu mamy skid plate'a, który dodatkowo chroni nam model i przedni dyferencjał.
Pokaż. On jest jakby zintegrowany z tym przednim zderzakiem, no, okej.
Tak, jest zintegrowany z przednim zderzakiem. No, z tyłu tego nie posiadamy, natomiast z przodu jest tutaj ten dodatkowy skid plate zintegrowany po całości, tak jak robiła to chyba firma T-Bone.
Tu od razu jak jesteśmy na dole, no to też widzimy, że oczywiście podwozie tutaj jest aluminiowe, jak to w armach w większości, jeżeli chodzi przynajmniej o 6S-y. Nic, nie ma A. Płaskie podwozie i tyle. <laughs> No.
Dobrze, zobaczmy może, co mamy pod maską, Tomku.
Tak. Sama buda. Jakie robi wrażenie?
Bardzo twardej budy. Na pewno, chociaż czy taka twarda? Jeszcze raz, sorry.
Co ona jest taka miękka, kurwa?
<laughs> Sama buda jest samą budą. I robi wrażenie takie sobie. Zobaczymy, jak się będzie w praktyce sprawdzać, nie?
Dokładnie, dokładnie.
No, taka bym powiedział średnia. Widywałem cieńsze, widywałem i bardziej tak, i sprawiające wrażenie bardziej wytrzymałych.
Ale widywaliśmy też grubsze.
Najbardziej wytrzymałą budą, jaką miałem, to była w Tragusie w S-Worksie. Unzajebable była.
Zobaczymy, co wyjdzie stąd.
No. Dobra, mamy tutaj sprzęta na golasa już. No i tu się zaczyna robić jeszcze ładniej, niż jak zdjęliśmy budę, bo tu mamy bardzo dużo czerwonego amelinium. Nie dało się pomalować, to je anodowali. I pierwsze co przynajmniej mnie rzucają się w oczy te rozpórki, te wzmocnienia tutaj przednie i tylne. Mamy też aluminiowe wieże, mamy też w tym kolorze amortyzatory. Mamy tutaj jeszcze parę detali takich, które Wam może pokażę. Mamy tutaj parę detali, które też są wykonane z aluminium, także wydaje się, że faktycznie wszystkie mocowanie serwa też jest aluminiowe. Mocowanie silnika oczywiście aluminiowe. No dużo, dużo tych rzeczy tutaj aluminiowych jest. Z tyłu mamy akurat tego, nie wiem jak to się po polsku nazywa, hinge pin holder. Jest tworzywo przód i tył. Z przodu tak samo. Serducho.
Mamy serce i serducho, o czym może go odwrócę, żeby było widać serce i serducho.
Serce i serducho. <laughs> Jeszcze raz. Uwaga. Serducho.
Mamy serducho, czyli w tym przypadku jest to oczywiście silnik i mamy jeszcze rozum, czyli mamy regulator.
2040 74 silnik, czyli taki no tragusowy rozmiar, 2050 kV, 150 A regla, wodoodporna elektronika i trzeba przyznać, że elektronika całkiem przyzwoita, przynajmniej doświadczenia my mamy dobre raczej z tą elektroniką.
Daję radę, to nie jest tak, że zakupujecie, musicie coś zmieniać.
Od razu wymieniać.
Nie, jeździmy, jest to świetnie.
Dokładnie.
Mamy serwo.
Fajnie, sorry, chciałem powiedzieć, że fajnie, to mi się bardzo podoba akurat, że jest od razu już seryjnie radiator na silnik założony. Dodatkowo radiator, który ma tutaj 4 otwory i przykręcamy sobie na ten radiatorek wentylator, podpinamy go i już lata. Pierwszą rzeczą, którą w zasadzie no, każdy z nas właściwie robi, no to jest szukanie radiatora i zakładanie go na silnik. Tutaj to już jest. Mnie się to bardzo podoba. To, co mnie się nie podoba w tym radiatorze, wiesz co to jest, co mi się nie podoba w nim?
Nie wiem, kolor.
Nie, jest czarny, lubię czarny, ale to, że rozstaw ma przygotowany pod 35.
To jest 35?
Tak. Wiem, bo kupiłem taki do innego modelu i próbowałem założyć.
O.
No i patrzę, 30 nie pasuje, 40 nie pasuje, a 35 nie posiadam normalnie akurat.
Ciekawe, ciekawe. 35. Ale ja też nie mam. Ja mam 30 i 40 tylko w domu.
No, więc to mi się mniej. No nie jest to duży problem, można sobie jakby to nawiercić, przegwintować i tak dalej, ale jak dla mnie dwie 30 byłyby optymalne, albo na przykład jedna 40 i byłoby spoko, nie? A tu jest taka 35.
Mhm.
No jest jak jest.
No.
Pierdoła, ale mówię, bo mnie tak zainteresowało, zaintrygowało. Jeszcze tutaj jest, tutaj mamy, ja pamiętam jak nagrywałem materiał o tym Outcastie 8S 1.5, to jeszcze nie wiedziałem co to jest do końca. Tam mi od razu szybko koledzy powiedzieli, że są kondensatory, które sprawiają, w skrócie to oszczędzają trochę regiel i one odbierają po prostu nadmiar jakby energii, która tam się pojawia, prądu, i to sprawia, że mniej dostaje elektronika w tyłek. Tak w skrócie. Zasilanie albo dwoma pakietami, albo jednym. Wyjściowo mamy tutaj te IC, to są IC piątki z takim loopem, także jak zamykamy, to możemy używać jednego pakietu, a jak rozepniemy, to możemy używać dwóch pakietów, czyli 2 razy 2S albo 2 razy 3S lub też tak 1 razy 4, 1 razy 6.
Szeregowo wtedy oczywiście łączymy. Tak.
Serwo skrętu 19 kg, czyli nie będzie na pewno szybkie.
19 kilo.
Fajne, że jest aluminiowy orczyk.
Mhm.
I no fajne w sumie, że odbiornik jest schowany w takim boksie.
Fajne jest mocowanie baterii. Ja to lubię, bardzo o tym chciałbym powiedzieć, bo w tym przypadku baterię możemy troszeczkę zastosować dłuższe, ponieważ i tak ją zepniemy rzepem i dociśniemy ją z przestrzeni. Czyli mamy rzep, który ściąga nam i w poprzek baterię i po całej długości, czyli bateria minimalnie może być dłuższa niż samo korytko w tym przypadku. Co przeważnie szukam jak największych baterii, tak, powyżej tam 6000 nawet, więc one są przeważnie dłuższe, więc tutaj nie ma problemu, żeby ta bateria była troszeczkę dłuższa niż samo korytko.
No, to jest generalnie dobry, dobry system, bo wchodzą różne baterie, nie jesteśmy ograniczeni do baterii jakiegoś typu.
Z góry jest dociśnięta.
Tak, tutaj jest dociśnięta, natomiast tu dodam od siebie, że z mojego doświadczenia, przynajmniej tak miałem w Mojave, że te rzepy nie były najlepszej jakości. Ja będę je patrzył na nie, obserwował i raczej wymienię na inne, bo po prostu potrafiły mi przy ostrzejszych glebach strzelać, to na to bym zwrócił uwagę. Zobaczymy jak będzie.
Kwestia jazdy na pewno. Ja w Kratonie przez 2 lata nie miałem takiego problemu. Albo kwestia rzepów, może były inne zastosowane. Zobaczymy, jak będzie w Talionie.
Zobaczymy.
<laughs>
No. Oczywiście układ przeniesienia napędu, czyli wszystkie tutaj wały napędowe, półosie i tak dalej, wszystko metalowe, wszystko wydaje się solidne. Jeżeli chodzi o o wahacze, to no, robią wrażenie takich dosyć solidnych, tak? Takie powiedziałbym, że są takie beefy, aczkolwiek no, przyzwyczajony jestem do zawodniczych modeli, gdzie one są zazwyczaj tam pełne.
Mhm.
Zobaczymy, jak to wszystko będzie się sprawdzało. Generalnie sprzęcik ma opinię mega, mega wytrzymałego prosto z pudła.
Za ciężki też by nie mógł być. Aktualnie taka wersja bez baterii waży niecałe 5 kg, około 5, z tego co pamiętam, Tomku.
Tak, chyba 4 coś tam, no.
Tutaj chciałbym tylko dodać, tutaj widzicie ten moment, dlaczego on jest taki niski, ponieważ nie posiadają wieży jak Outcasty czy Kratony, tylko ma tutaj jedno takie mocowanie, które po prostu zabezpiecza nam karoserię przed uderzeniami, dlatego jest właśnie niższy, przeważnie są wyższe w tym przypadku.
Mamy jakieś, jeżeli chodzi o amortyzatory, to mamy tutaj jakąś możliwość regulacji ich pochylenia. Dwa otwory widzę z tyłu na wieży, dwa czy trzy otwory z przodu, także można je trochę bardziej w pion dać, trochę bardziej lub bardziej pochyłe.
Pochyłe.
Jeżeli chodzi o ustawienia na wahaczach, to tych ustawień tutaj żadnych nie ma. Jest jeden rodzaj. No w basherach raczej się za dużo tym nie bawi. Z tyłu mamy już tutaj akurat możliwość trochę regulacji. Mamy dwie pozycje z przodu. Dobrze widzę, że mamy jedną tylko z przodu, tak?
Tak, właśnie chciałem powiedzieć, że w mojej starej wersji Taliona, jeszcze w wersji V2, czyli takiej chyba sprzed 5 lat, były z przodu zrobione.
No. No. Chciałem sprawdzić teraz.
No i tak się tego nie używało.
Chciałem sprawdzić, bo myślałem, że to będzie tutaj bardzo takie elastyczne pracować, a tutaj jest, zaskoczony jestem, że to jest sztywne.
Że będzie pracować. Mhm. Są sztywne.
Tu jest taka konstrukcja tego, że to się podda trochę, ale nie jest aż tak elastyczne, do czego się spodziewałem, jeżeli chodzi tutaj o ten zderzak. To na pewno trochę się podda przy takim nose down, ale uderzeniu przodem, ale myślałem, że to jest bardziej elastyczne. Może się ostatnio trochę do Traxxasa za bardzo przyzwyczaiłem. Tamte tworzywa są, nie?
Ale tam mamy prawie wszystko plastikowe. <laughs>
Ale, no, ale też chodzi o samą elastyczność, nie? Tego,
Ale jest bardziej elastyczny, to trzeba oddać Traxxasowi, co jest też plusem oczywiście w tym przypadku.
że no. W wielu, wielu przypadkach tak. Stabilizatory mamy z przodu i z tyłu. Tutaj widzę, tak jeszcze wracając trochę do zawieszenia.
Oczywiście na kulach.
Tak,
Mhm.
przód na kulach.
Czyli tak jak w zawodniczych wózkach w większości, nie we wszystkich, ale w większości.
Tak, ostatnio faktycznie, nie? Jak mieliśmy czy w Mugenie, czy w XB8, to w tym.
Mhm. Czy w X-rayach tak.
No co, no wydaje się to wszystko tutaj solidne.
Na kulach.
Chyba dalej pozostaje nam pakować w to pakiety i polatać, nie?
Tylko to nam pozostało.
No. I tym optymistycznym akcentem kończymy filmik.
nagrania z rozpakowania Arrmy Talion EXB.
Czyli, co to skrót oznacza? Extreme Bash.
Roller. Extreme Bash EXB.
EXB.
Ale nie roller.
Extreme Bash. <laughs> Kolego.
Nie roller, ale power. Dobra, to musimy powtórzyć. No. Kończymy i tym optymistycznym akcentem.
Poczekaj, zrób przerwę, bo nie obetniesz tego.
No ale tak jak mam teraz wrócić?
Poczekaj sekundę.
No.
Mhm.
No tylko nie wiem teraz do czego zacząć.
No to kończymy tym optymistycznym akcentem. Bo to ja ci przerwałem EXB.
No, no, no.
Kończymy ARRMA, a ja powiedziałem EXB.
I to i można tym. Już cię przepuszczam. Już chcesz przejść, tak?
Bo o tym w sumie też nie powiedzieliśmy.
No już. No już.
EXB to jest Extreme Bash.
No już. Chcesz tu przyjść troszkę? Tak? Chodź. No. I teraz się kogoś pojawi.
Mhm.
I tym optymistycznym akcentem kończymy rozpakowanie, unboxing Arrmy Talion EXB. Czyli
EXB, czyli Extreme Bash. Już jestem gotowy i ciekawy sprawdzić, co ten model wytrzyma. <laughs>
trzymajcie się, na razie.
Cześć.